Jak tanio i skutecznie dostać się z lotniska TORP do Sandefjord? Na początek instalujemy sobie apkę VY.no. I nie robimy to, co byłoby logiczne, wybierając Sandefjord Lufthavn TORP do Sandefjord Station. Wtedy system proponuje nam bilet z lotniska na stację i ze stacji pociągiem na drugą stację pociągu. Bo jak sobie klikniemy to i z informacją przy pociągu, to jest, że shuttle bus mamy za darmo. Kupujemy więc bilet z TORP Station do Sandefjord Station, co oszczędzi nam jakieś 13-15 zł. A w praktyce to już wygląda tak.
I właśnie nam odjechał, a generalnie na przystanek, na pociąg zatrzymuje się tutaj.
Oczywiście można próbować być hardcorem, jak ja z synem kilka lat temu, i zrobić tą drogę piechotą. Wąską dróżką, bez pobocza, z rowami po obu stronach nie polecamy. Jak widzicie, ten darmowy shuttle bus to jest linia 174, czyli ta, za którą aplikacja naliczyłaby nam bilet, jeśli wybierzemy połączenie z lotniska, a nie ze stacji TORP.
Miejmy nadzieję, że zaraz się pojawi, bo jak widać zima w pełni. Jak tam, Iduśka? Fajnie? Ulepimy dziś bałwana. A we Wrocławiu mieliśmy 17 stopni dzisiaj. Oczesia? Co do sekundy. R11. Wszystko się zgadza.
My mamy siedzenia?
Chodź. No. Do cześć, guzik, guzik, guzik.
Jeg bodde litt her, men nå ikke lenger. Fordi jeg studerer
I na prawo.
Z TORP do Sandefjord mamy dosłownie jeden przystanek, ale piechotą się idzie cholernie długo i niebezpiecznie.
Avstigning venstre side.
W lewo, w lewo, w lewo. W lewo i w prawo. Jak widać w Norwegii nic sobie nie robią z lodu na chodnikach.
Jak jest zima, to ma być zimno i ślisko, a do hoteli, do zatoki idziemy praktycznie cały czas prosto na dół.